Na pierwszy rzut oka wyglądają na powolne i nieco nieporadne, ale to jedno z najbardziej fascynujących stworzeń w świecie przyrody. Te oceaniczne gady są mistrzami przetrwania, a ich historia zapisana jest w wodach całego świata. Potrafią wstrzymać oddech na bardzo długo. Niektóre osobniki pozostają pod wodą nawet kilka godzin. Dzieje się tak dlatego, że ich organizm potrafi skrajnie spowolnić pracę serca i zużycie tlenu. Niektóre osobniki pozostają pod wodą nawet kilka godzin. W czasie odpoczynku serce bije zaledwie kilka razy na minutę. Pod wodą potrafią również spać. Zaczepiają się o skały, rafy lub dno, by nie zostać porwane przez prądy. Czasem unoszą się niemal bez ruchu, jakby były częścią krajobrazu. Ich wzrok jest idealnie przystosowany do życia w oceanie. Widzą kolory, szczególnie dobrze odróżniają odcienie niebieskiego i zieleni. To pomaga im rozpoznawać pożywienie, ale też unikać zagrożeń. Mało znanym faktem jest to, że te zwierzęta czują Ziemię. Dosłownie, pole magnetyczne planety odbierają nie tylko mózgiem, ale całym ciałem. Dzięki temu potrafią orientować się na otwartym oceanie, bez punktów odniesienia przez tysiące kilometrów. Po wielu latach są w stanie wrócić dokładnie tam, gdzie wszystko się zaczęło. Nie chodzi tylko o kontynent czy wybrzeże, ale o konkretny odcinek plaży. Pomaga im w tym nie tylko magnetyzm, ale również bardzo dobrze rozwinięty zmysł węchu. Wbrew popularnym mitom ich pancerz nie jest martwą skorupą. Jest połączony z układem nerwowym, co oznacza, że czują dotyk, nacisk, a nawet wibracje. To część ciała, a nie ochronna zbroja. Organizm tych zwierząt potrafi radzić sobie z ogromną ilością soli. Specjalne gruczoły umieszczone w okolicach oczu usuwają jej nadmiar. Dlatego czasami wygląda to tak, jakby płakały. W rzeczywistości to naturalny proces fizjologiczny. Każdy gatunek pełni inną rolę w oceanie. Jedne dbają o trawy morskie, inne kontrolują populację gąbek, a jeszcze inne ograniczają liczbę meduz.
Bez nich całe ekosystemy zaczynają tracić równowagę. Ich dieta bywa zaskakująca. Niektóre osobniki żywią się pokarmem, który dla innych zwierząt jest trujący. Dzięki temu potrafią zajmować nisze, do których nikt inny nie ma dostępu. Wzrost jest bardzo powolny. Przez wiele lat wyglądają niemal identycznie, a określenie wieku jest niezwykle trudne. Nie istnieje prosty sposób, by policzyć lata po pancerzu. To jeden z najczęstszych mitów. Jednym z największych zagrożeń okazuje się światło. Sztuczne oświetlenie na wybrzeżach dezorientuje młode, które po wykluciu instynktownie podążają za jasnym horyzontem. Zamiast oceanu wybierają miasta. Statystyki są bezlitosne. Z setek, a nawet tysięcy młodych, tylko nieliczne dożywają dorosłości. Drapieżniki, plastik, sieci rybackie i działalność człowieka sprawiają, że przeżycie staje się coraz trudniejsze. A jednak te stworzenia potrafią żyć bardzo długo, często ponad 80 lat. Dojrzewają wolno, czasem dopiero po kilkudziesięciu latach. To właśnie dlatego każdy dorosły osobnik ma ogromne znaczenie. Gdy znika jeden, jego brak odczuwalny jest przez całe pokolenia. Nie są samotnikami w pełnym tego słowa znaczeniu. Choć nie tworzą stad, często spotykają się w tych samych miejscach żerowania, wracając tam przez wiele lat. Ich ciało jest efektem milionów lat ewolucji. Nie zmieniło się wiele, bo nie musiało. Problem w tym, że świat wokół zmienia się dziś szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Mimo to w miejscach, gdzie ogranicza się zagrożenia i chroni miejsca lęgowe, zaczynają wracać. Powoli, konsekwentnie, tak jak robiły to przez miliony lat.